Cześć, witam Was w kolejnym odcinku unboxingu i znowu taki nietypowy unboxing. Ostatnio jakoś właśnie w ten sposób dobieram modele, ale to nie to, że specjalnie dobieram modele, to ja tak po prostu takie modele trafiają do mojej kolekcji, które niekoniecznie są nowościami. A dlaczego? Ano dlatego, że tych nowości za dużo nie ma. Rok jest jaki jest. Producenci nas nie rozpieszczają, zapowiedzi były szumne, a póki co mamy opóźnienia, opóźnienia, opóźnienia i oby tylko na opóźnieniach się skończyło, a nie na tym, że pewne rzeczy wylecą z planu. No dobrze, zawsze coś tam do kolekcji może trafić. Tutaj tabor niemiecki, dokładnie Szynobus. Was to pewnie nic nie interesuje, natomiast ja jestem akurat takim pojazdem w miarę zainteresowany i to mówię w miarę, dlatego że bezpośrednio ko mnie nie jeździ, ale co by nie było, jest to jednak tabor z Hesji, heskiego przewoźnika i przynajmniej jedną sztukę udało mi się kiedyś spotkać, a teraz skoro mam już model, tych modeli to nie ma za dużo, nie ma nie jakiegoś dużego wyboru. Skoro mam już model, to będę polował na więcej. Jest to model szynobusu Lint dwadzieścia, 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 dwadzieścia jeden, o ile dobrze pamiętam. Nie, dwadzieścia siedem, Alstom Coradia Lint dwadzieścia siedem. To jest pojazd z dwoma dwuskrzydłowymi parami drzwi z każdej strony, jednoczłonowy, w przeciwieństwie do Linta czterdzieści jeden, którego dużo fotografuję, którego właśnie w malowaniu H L B parę sztuk jeździ w Königstein, jeździło na odcinku przez Oberursel, Bad Homburg i tak dalej. Tam to spotykałem często, no a e, modelu niestety nie ma. Być może kiedyś będę miał, w swoim czasie, cztery lata temu ukazał się taki model nakładem firmy Fleischmann w końcówce działalności firmy Fleischmann na polu e, modeli w skali H zero. E, taki model się ukazał, nawet się zastanawiałem nad kupnem, ale że masa modeli P K P była do kupienia, to zrezygnowałem, a teraz jest to na rynku w zasadzie biały kruk, na rynku wtórnym <laughs> prawie że w ogóle się nie pojawia. Myślę, że kiedyś uda mi się jakąś sztukę trafić.
A póki co uzupełniłem o ten model firmy Liliput, bo też swego czasu zalegał w sklepach, a teraz coraz rzadziej jest na rynku wtórnym. No dobrze. Model Liliput, nie mam za dużo modeli Liliput w swojej kolekcji. Z gatunku P K P w piątej, szóstej epoce firma Liliput nie wydała absolutnie nic. W starszych epokach coś tam kojarzę, że było, były chyba jakieś platformy podczołgowe, ale to tylko takie gdzieś tam mi coś świta, że kiedyś widziałem, dokładnej wiedzy co to było, to nie mam. Stąd moje doświadczenia z firmą Liliput są bardzo, bardzo ubogie. Miałem raz cysternę tej firmy, już jej nie mam i mam chyba ze trzy platformy wąskotorowe do przewozu wagonów szerokotorowych, też może w jakimś unboxingu pokazywałem. To może zobaczmy, jak tutaj są pakowane te produkty firmy Liliput. Opakowanie identyczne jak nowe opakowanie firmy, mniej więcej w tej samej, w tej samej konwencji jak nowe opakowanie lokomotyw firmy Piko, jak opakowanie lokomotyw firmy Trix, czyli gdzieś plastikowa wytłoczka, w niej jest model i plastikowa obwoluta, a całość pakowane w karton i w tym kartonie wszystko sobie leży. Tak, e, całkiem wygodne opakowanie, aczkolwiek ja takich opakowań nie lubię z tej prostej przyczyny, że zajmują dużo miejsca. Ulotki. Lista części zamiennych. Przy czym od razu mamy nazwę producenta, bo Liliput jest tu już tylko marką, producentem jest firma Bachmann, firma, która kojarzę, gdzieś tam pochodzi już z Chin. Z drugiej strony też lista części zamiennych, także to nas nie interesuje. Tu instrukcja obsługi, wszystko w języku niemieckim. Jak producenci jacyś obcy produkują na Niemcy, to w ogóle nawet nie ma możliwości, nie ma mowy, żeby nie było instrukcji w języku niemieckim, w życiu by to nie przeszło. Natomiast jak producenci produkują na rynek polski, to jak im się chce. Czasami jest instrukcja, a czasami nie ma. W języku polskim oczywiście, bo normalnie to jest. No i tak, otwarcie modelu. To po to, żeby uzupełnić, proszę bardzo, jaka szczegółowa instrukcja o figurki podróżnych albo do naoliwienia napędu. O, a to, co nas interesuje, czyli zabudowa dekodera i zobaczcie, co tu należy zrobić. Należy odkręcić od góry obudowę. To sobie zaraz zobaczymy. No i tego się nie spodziewałem, nie mam pod ręką śrubokręta, więc w jednej scenie tego zapewne nie nakręcę. Zresztą muszę też przynieść zwyczajnie dekoder, od razu zobaczę, co to jest. To jest M T C dwadzieścia jeden z tego, co widzę. Ok, taki też dekoder przyniosę. A tu możliwości oświetlenia. Tego raczej zmieniać nie będę. W sumie nawet nie wiem czemu, jak mógłbym to wykorzystać tu w konfiguracji, czy to jest konfiguracja na inne kraje, czy pomiędzy landami się to zmienia, nie mam zielonego pojęcia, ale widać z workami możemy sobie różne wersje oświetlenia tu ustawiać. Tu w jaki sposób ustawić modele w trakcji podwójnej i zobaczcie, mamy na rysunku coś, co jest tak zwanym stałym sprzęgiem. Coś takiego, takie sprzęgi są dołączone do zestawów firmy Hobby Trade. W naszym przypadku są to zestawy wagonów piętrowych Kolei Mazowieckich. Tam są takie sztywne sprzęgi, można sobie to wszystko ładnie połączyć. Wchodzi to w gniazda kinematyki krótkiego sprzęgu, więc jest to uniwersalne rozwiązanie, a nie jest to zwykły sprzęg, bo po prostu na stałe nam spina dwa modele na makiecie, bardzo wygodne w opcji push-pull, bo zwyczajnie możemy wtedy składem jechać w opcji push, gdzie lokomotywa jest na końcu i pchła, pcha, przepraszam, skład. Wiemy, że w ten sposób nam się tutaj to nie powinno wykolejać ze względu na jakieś tam łamanie się sprzęgów oczkowych czy, czy, czy rozsprzęganie się innych typów sprzęgów. Przystosowanie modelu do jazdy w trybie na, na torach Märklin to mnie nie interesuje, zresztą dziwi mnie to, bo normalnie jest to pod innym numerem katalogowym, czyli te modele się różnią. Co my tu jeszcze mamy? Chyba od, otwieranie modelu. Aha, to jest dokładnie to samo, tylko że w języku angielskim. No dobrze, tak to wygląda. Zobaczmy model. Znajdźmy miejsce, które będziemy musieli odkręcić. Model jest oczywiście modelem używanym. I teraz tak, pierwsze wrażenia. Model stosunkowo lekki.
Nie jest ciężki, waży jak przeciętna lokomotywa. Jest to po prostu duży wagon z napędem. No i tak. Nie mam na tyle dokładnych zdjęć, żeby ocenić, jak to tu wygląda w środku. No wiadomo, że gdzieś musiał się zmieścić też napęd. To jest temat, który mieliśmy przy szynobusie firmy roco, popularnym Tomku, motoraku czeskim, przy tym modelu, że wysoko była podłoga, ktoś próbował wkleić figurki i opisywał to, że musiał obcinać nogi i bardzo je dostosowywać, żeby to nie wyglądało karykaturalnie. Tu widać, że podłoga jest tak jakby w tym miejscu. Wnętrze jest jednokolorowe, mało zachęcające. Niestety sam szynobus jest mocno przeszklony i zobaczcie, wszystko jest na czerwono. Nie wygląda to za ładnie, a podłoga raczej tam czerwona nie jest, sądzę, wydaje mi się, że chyba jest szara. Parę razy jechałem Lintem czterdzieści jeden, tym nie jechałem nigdy, ale czterdzieści jeden jechałem i kojarzę, że podłoga była szara. Na tablicy kierunkowej stacja końcowa, czyli Fulda. Kojarzę, że taki, taki model kupował sobie mój znajomy Benjamin, który mieszka tu w Niemczech, mieszka w Fuldzie. Benjaminie, pozdrawiam cię, jeśli mnie jeszcze oglądasz. I stąd no właśnie to, że tu jest Fulda, a nie moje miejscowości, to mnie to średnio interesowało, ale w końcu i model ten trafił i do mojej kolekcji. No i tak to wygląda, jak mówię, jest używane, tu jakieś minimalne zabrudzenie. Widać, że ktoś jakoś super się z tym modelem nie obchodził. Dotychczasowy właściciel mieszka we Frankfurcie. Model kupiłem na eBayu. No i dobrze, gdzieś tu musimy dostać się do mm, dekodera. A, tu, od spodu. No więc muszę się po prostu pofatygować po śrubokręt, po dekoder i całość odkręcić. A tu jeszcze mamy ten sprzęg, zobaczcie, w woreczku. O, i tak to wygląda. No dobra, to ja udam się teraz po niezbędne narzędzia oraz dekoder i za chwilę pokażę, jak wymienić dekoder. No dobrze, to już śrubokręt mam, mam nowiutki dekoder. Mam nadzieję, że z nim nic nie będzie, żadnych niespodzianek. Kupiony parę tygodni temu. E S U, jeśli będzie jakaś niespodzianka, jeśli on znowu na makiecie nie będzie chciał jeździć, to będą to ostatnie dekodery E S U, jakie kupiłem. Niby takie dobre, niby super, a co do czego to okazuje się, że na Parę sztuk, parę, nie no może więcej, na kilkadziesiąt sztuk, które kupiłem. Kilkadziesiąt to może za dużo, no dwadzieścia parę to na pewno, około trzydziestu. Trzy sztuki były uszkodzone, to jest dużo, za dużo. Taki mam po prostu niefart. No dobra, to już odkręcamy tutaj śrubkę. Odkręcona, charakterystyczny odgłos, kiedy już gwint jest zwolniony. Niby odkręcona, ale coś nie chce opuścić swojego miejsca. O, teraz wypadła. E, aluminiowa, e, aluminiowa jest ta płytka, ta klapka. Spore zaskoczenie. I e, kolejne zaskoczenie, co my tu mamy? Myślałem, że dekoder, że to mnie zaskoczy, tu jest miejsce na głośnik. Nie, to nie jest dekoder. To jest zaślepka. Dosyć ciężko będzie to wyjąć, bo nie ma miejsca, żeby to uchwycić, żeby podważyć. Ale dobra, chyba się udało. Zaślepka wyjęta i już mogę zamontować dekoder, co jest dziecinnie proste. Zakładam z powrotem płytkę. Muszę przyznać, że to jest bardzo fajne rozwiązanie. Akurat tu chyba jest na to miejsce w tym modelu, ale taki sposób montowania dekodera bez konieczności ściągania obudowy, bez ryzyka uszkodzenia czegoś jest po prostu genialny. Odkręcamy płytkę, mamy dostęp do gniazda i jest to naprawdę świetne rozwiązanie. No dobra, to model mam przygotowany do jazdy po makiecie. Gdzieś muszę schować zaślepkę. Za dużo takich nie mam, żeby się nie zgubiła. Oczywiście trafi do pudełka, a w tym momencie udam się na makietę i na makiecie pokażę Wam, jak sobie na torze radzi ten szynobus, który, uwaga, całkiem jest modelem całkiem długim, jak wagon, także mm, sam jestem ciekawy, jak będzie jeździł. Model już ustawiony na makiecie, stoi na torach, dekoder był założony, akurat w kierunku tu widzimy w kabinie maszynistę, wcześniej tego jakoś nie zauważyłem, dopiero teraz z tej strony. Nie pozostało mi nic innego, dekoder fabryczny, jak zmienić Adres nie dekodera jeszcze, tylko po prostu wpisać adres w pilocie na numer trzy. Jest trzy, zapalmy światło. Światła się zapaliły, wszystkie trzy, dwa na dole i trzecie na górze, więc no już dobry znak, dekoder żyje. Pytanie teraz, czy działa. Najpierw do tyłu. O, zobaczcie, zmienił się, samo się zmienił mm, kierunek, znaczy światła się zmieniły, zapaliły się czerwone. Tak to wygląda. Sprawdźmy funkcję F jeden, e, światło w środku. Bardzo fajnie, tylko że jak się zapali światło, to jeszcze bardziej widać ten czerwony kolor. Zaraz to też Wam pokażę później. Obniżę troszeczkę aparat na statywie. F dwa dodatkowe światła. F trzy nie widzę, może coś na światłach czerwonych. No nie mam instrukcji pod ręką, żeby spojrzeć. A, F pięć światło w kabinie maszynisty. F cztery wydawało się, że nic. Poczekajcie, sięgnę instrukcję. Dobra, mam instrukcję. Zobaczmy, co tu jest ciekawego. To jest jak oglądałem, to jest jak się dobrać do środka. A, okej. W tym miejscu, gdzie, gdzie były te zworki, są tak naprawdę opisy tego. Choć dziwnie, bo mamy F zero, czyli światła, F jeden mm, światło wewnątrz, F dwa rzeczywiście te dodatkowe światła na dole, F, ale pod F trzy nie ma nic, pod F cztery też nic. Natomiast pod F pięć jest to oświetlenie tutaj kabiny maszynisty. F sześć nic się nie dzieje, ale analogicznie, że pod F cztery nie było, albo nie wiem, może to jest pod F cztery, albo pod F sześć, to sobie zobaczymy. Spowolniona jazda, czyli jakaś tam jazda tak jakby na manewrach. No to nie pozostało nic innego jak zrobić kółko i też przy okazji sprawdzimy tą funkcję. To może tu już oddalę. Sobie uwolnię aparat na statywie i może akurat w tamtym kierunku pojedziemy. F cztery nie działa. F sześć też się wydaje nie działa. F siedem, F osiem, nic nie działa. F dziewięć. Dobra, to niech jedzie.
Jak widzicie, bardzo przyzwoicie sobie radzi ten model. Pod górkę. Ha, powiedziałem, że przyzwoicie, a on mi się właśnie tutaj wykoleił. Nie chwal dnia przed zachodem słońca. Nie jest to miejsce, żeby mi się często wykolejały składy. Owszem, coś tam się zdarza, że muszę wtedy jechać po wewnętrznej pętli i teraz tak spróbuję, że pojadę po wewnętrznym, ale póki co niech to sobie objedzie. I jak teraz sobie ten szynobus poradzi? Okej, na stację nam będzie wjeżdżał, to jest najważniejsze. No i zobaczcie, cud, szynobus dopasowany do <laughs> rozmiarów mojej stacji, także no nie jest aż taka kulawa ta moja stacja, ten mój peron, skoro cały szynobus, cały skład mi się tutaj mieści. No dobra. Także okej, jeździ to w miarę poprawnie, nie idealnie, no bo jednak tam mi się wykoleił. O, tak. I jeszcze sobie tu cofnę. No i dobra, stoi. E, tak, obiecałem wam jeszcze tu z niżej. Ach, już odkręciłem. Pokażemy niżej. Muszę się tu wcisnąć pomiędzy ścianą a makietą. Dobra, wcisnąłem się. No a teraz zostawiłem z drugiej strony pilot, bo chciałem jeszcze włączyć to oświetlenie w środku, żebyście zobaczyli. Jeszcze może wezmę niżej, tak, całkowicie.
Wydaje się, że już całkiem rozsądnie widać. I włączymy oświetlenie w środku. I F trzy chyba było. Tu dodatkowe światła. Nie, F pięć. Tej wolnej jazdy jakoś. A, bo stan... A uwaga, to F pięć to jest włączenie z tamtej strony tylko, w tamtej kabinie, a F sześć w tej. Dobrze, to już wiemy, co to jest F sześć. To F cztery powinna być ta jazda manewrowa, a F sześć w ogóle nie było w spisie funkcji. Ciekawe, jeszcze raz spojrzę w instrukcję. No, ani F pięć, ani F sześć nie ma. Ciekawe. Tyle warta jest ta instrukcja. No nic, poprzestanę na tym. Dobrze, to tak to wygląda, tak wygląda ten szynobus. Gdzieś tam w którymś momencie um, odpowiedni film z nim się pojawi, natomiast nad tym filmem to ja jeszcze muszę sobie pomyśleć, co by na tym filmie miało być, więc zapewne nieprędko. Niemniej jednak to już drugi szynobus w mojej kolekcji, ten w żaden sposób nie związany z Polską, no ale dla mnie jako tabor lokalny, jednak o dosyć dużym znaczeniu. To dziękuję Wam za obejrzenie filmu. Zapraszam Was do oglądania innych filmów. Ostatnio taka seria nietypowych unboxingów, <laughs> no ale co ja na to poradzę. Takie, tak, tych nowości za bardzo P K P nie ma. Także dziękuję jeszcze raz, żegnam się z Wami. Cześć.